I witam was wszystkich w kolejnej Sakurze. Miał być dzisiaj Karol Juarez, ale ponieważ, jak pewnie słychać, lub nie, właśnie mam te dziadowskie słuchawki dalej, więc po prostu nie chciałem tego nagrywać, bo zwyczajnie to jakość dźwięku byłaby strasznie bolesna. A wiadomo, to jest finał gry już i chcę, żeby był w jakimś stopniu fajny, nie? Więc nie wiem, ile jeszcze będę siedział jak debil, czy czekał na tą reklamację, ale no. Postaram się może poczekać. Dlatego tak postanowiłem sobie na, na luzaku walnąć jednego odcinka z Sakury. Dobra. Co było w poprzednim odcinku? W poprzednim odcinku w, w końcu namówili dziewczyny, żeby iść do tej kapliczki. Do tej całej tej... Jak nie wiem, jak leciało. Sayuri? Nie wiem, coś tam zrobić, żeby nas do domu tepła. Czyli dobra. Podążając za wskazówkami, które Majko otrzymała, e, e, jakby, no, wyszliśmy z tego ich, tej posiadłości od nich. A że ja takiego. No, w trzech przeszliśmy sobie przez las i jakoś daliśmy radę zostać na ścieżce z pomocą tego murzyna. Na długo nam to nie zajęło, zanim dotarliśmy na miejsce, gdzie Machiko wleciała do rzeki. Nie, powiedzieli, że ostrożny lis jest warty dwa, więc no, przeszliśmy my przez, przez rzekę bez żadnych komplikacji. Czyli, tak jak mówi ten murzyn, po, yy, kapliczka powinna być tu na górze. Moje spojrzenie spadnęło się na serię jakichś takich, nie wiem, wzniesień, yy, które prowadziły na górę wzniesienia choćby i tam by, na górze nawet stała sobie brama. O nie, co ona może od nas chcieć? Ona nigdy nas nie wzywa. Zawsze się wpieprza przy każdej szansie. I dla, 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 dlaczego ona nas wezwała? Nie, jesteś tak głupia. Jesteś pewna, jestem pewna, że to nic takiego. Nie masz na co martwić. Może znalazła sposób, żeby zatrzymać moje bóle głowy. No, to byłoby za, zajebiaszcze, ale nie wydaje mi się. Dobra, z e, niemałą, że tak powiem, pewnością w moich krokach, albo właściwie jej braku, szybko weszłem po schodach, dziewczyny szybko poszły za mną. Jedna na kurde naśladowała moje kroki, kiedy druga się cykała. Chodź siostra, no co ty, czemu nie, nie zrobimy z tego jakiejś gry? Da jakoś tam jakby twój, za, zajmie cię i nie będziesz się cykać. Może my, my się bawić w skoki przez koziołka. Majko. A dziewczyna skoczyła przede mnie i starsza dziewczyna jakby za nią podążała. Ona coś jej tam kazała zrobić, ona chyba za nią. A w ten sposób. Aha, ona sobie to skakały, dobra. Że obie, obie tam sobie skakały przez siebie, bla bla bla, na, tam co piętro i w ogóle... I udało się chyba. No serio? No.
Panika, która miała, miała się niedługo dokonać, na, nagle znikła. Machiko już, już dalej kontynuowała tą głupią małą gierkę ze swoją siostrą. Więc szybko dotarliśmy do końca tych schodów i głos, mogę przysiąc, że już go kiedyś słyszałem, nagle zabrzmiał gdzieś w powietrzu. <clears throat> Jakie urocze, Majko. Nie zmieniło się ani trochę przez te wszystkie lata. Czy on mam... Wciąż skacze mi przed wejściem do domu jak królik. Ma, na dźwięk tego głosu yy, Machiko się wystraszyła. Zaczęła się trząść i w ogóle żal. Ta, która odpowiedzialna była za reakcję Machiko, wyglądałaby znajomo i w, wyskoczyła tak z bramy i z gracją przed nami wylądowała. I ogon się tam machał, nie? W powietrzu. No, jest tu! Ty co? Czego ty chcesz? Ej, Machi tam. Fajnie cię znowu widzieć. Ciekawe, już minęło trochę czasu, od kiedy ostatnio się bawiliśmy. Jak ci tam idzie? Hej, Tsuchan! Było fajnie i w ogóle żal. Nie. Czy, czy, cześć, Tsuyuri. I idzie dobrze, dzięki. No, to wyglądało na bardzo uroczą grę, więc... Yy, zwłaszcza, że jeśli takie dwa fajne dziewczyny się w nią bawiły. Heheszki. Wciąż jestem zaskoczona, że ich nie, nie ten... Że się do, do nich nie przyłączyłeś, człowieku. Nie, nie, nie dałbyś rady dotoczyć kroku? Ja nie byłem tak za bardzo zainteresowany. Znaczy byłem właśnie bardziej zainteresowany w spotkaniu ciebie, niż w, w bawieniu się w takie pierdoły. Ojej! Żeby tak ignorować te zasady gry, to nie jest zdrowe tak zawsze patrzeć na życie z takim z poważnym i kurde troskliwym takim, no, spojrzeniem w ogóle. Czyż to, to nieprawda, droga Machi? To nieprawda, co taka... On nie zna zasad i to nie byłoby fair, yy, żeby tak kogoś w połowie stegować. Jeśli się nauczy, jak się w to gra, na pewno się przyłączy następnym razem. E, ta, te, to nie jest zdrowe? Wzięła głęboki oddech i kurde zamknęła oczy. Majko ma rację, taka jeszcze się nie nauczył gry. To nie jego wina. Eee, fuj ja go robię, najdroższa. Nie, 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 nie ma się o co bać w ogóle, nie? A się cieszę, że tu jesteście. Tylko jedna rzecz mnie zaskakuje. Jaka? No, fakt, że ten wasz kochany Taka jest tu z wami. Nie, nie, nie czujecie się jakoś dziwnie? Człowiek jak on się tak koleguje z duchami. Ostatni raz, co pamiętam taką rzecz, to była, kiedy Machi była jeszcze taką malutką tą, takim gówienkiem. I to jest ciekawe. Czemu on tu jest i w ogóle?
Z wami, jakby zamiast kimś tam ze swojego rodzaju, rasy, whatever. Ta, te strażniczki z wioski, one go aresztowały przez nasze wiksy. Pomógł nam uciec i przez to został aresztowany. Pomogliśmy mu i pozwoliliśmy z nami zostać. Jest dobrze, przysięgam. Tylko miły człowiek. Jest taki, no... No nie, nie stąd jakby, nie? Ja spokojnie, moja droga. Normalnie. Po prostu jestem zafascynowana widzo, widząc człowieka broniącego ducha. No, więc wiadomo, że nie jest z wioski. Ale interesuję się takimi ludźmi z małego... Z takim kurem małym muszczkiem, czy kim, kichuj, nie wiem, o czym ona chce, z tego wymiaru, więc wasze przypuszczenia są poprawne. Ten chłopak nie jest z tego świata. I może skończyć grając jakąś ważną rolę. Czy mu się to podoba, czy nie. <laughs> Ja powiedziałem Maeko i Machiko wcześniej, ale nie obchodzi mnie, czy oni są duchami, czy nie. Podoba mi się to miejsce i ja powiedziałem, ale wciąż chciałbym wrócić do swojego świata. Mam y, ważnego turnieja, co by się przygotować. A, ten ta twoja bitwa. No więc pogadajmy o tym środku. Można? Będziemy czekać na twój powrót. Taka. No, wygląda na to, że siostry już nie mogły mi bardziej towarzyszyć. Czułem się taki nerwowy. A moje kroki też zrobiły się takie... Choćby, no... Choćby nogi mu się uginały pod sobą, może coś takiego. No, jesteśmy. Nasze miejsce naszej pierwszej konwersacji. Myślę, że teraz by byłby dobry czas, żeby się przedstawić. Nazywam się Tsuyuri. Tak jak te twoje dwa tam koleżanki, kompanki, jak to tam wolicie nazywać. Jestem jednym z duchem, który tam sobie przynależy do tego świata. Ale jesteś inna od nich, nie? Co ty nie powiesz? Tak, jest, jest pomiędzy nami różnica. Duchy sobie mają taką swoją prostą hierarchię. Im mocniejszy duch, tym jest wyżej. Więc jakby siła równa się doświadczenie. Ale że co, mówisz, że jesteś jakimś starożytnym bytem czy coś? Nie, nie aż tak, tak Hiro. To jest głupie, żeby pytać dziewczynę o wiek. Przecież damy się nie pyta o wiek, debilu, jak mogłeś popełnić taki błąd? Fucking what? Dobra. Ale zmieńmy temat na ten twój temat powrotu do twojego świata. Chcesz mnie odesłać z powrotem? Świetnie! E, myślę, że wysłanie z powrotem jest po, ponad moimi możliwościami. Czekaj, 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 czekaj. Czy ty mnie tu przypadkiem nie, nie, nie przeteleportowałaś? E, cykam się, że nie o to chodzi. To, to było twoje życzenie, żeby się tu prze, prze, przenieść yy, podczas naszego pierwszego spotkania. Wspomniałam, że to miejsce jest specjalne. Nie? No jakby teraz o tym pomyśleć, ona powiedziała coś koło tego. Tak sobie zamknąłem oczy i sobie próbowałem przypomnieć. No ma to miejsce jak... Dobra, chuj. Masz rację. Spędzanie czasu z tymi liśmi duchami... No, wiesz, że już jest magia w tym świecie i w ogóle.
Jednak to nie jest tak, jak myślała Maeko o jej ten magicznych mocach, a właściwie tej ciało jest zdolne się z nimi połączyć, coś takiego. A że łączy się z magią, magia przepływa czy coś. To brzmi na dość skomplikowane. Ciała ludzi są takie, którzy, znaczy ciała ludzi, którzy są w stanie używać magii, yy, jakby tworzą specjalną więź z magią tego świata. Próbuję sobie to wyobrazić na przykład w ten sposób. Magia z tego świata płynie przez jakieś różne bramy. Yy, nazywamy je tam jako bramy many. I ci, którzy mają zdolność używania many, znaczy magii, yy, wysysają właśnie manę z tych bram. Inny, innym rodzajem nazwy na tych ludzi jest odbieracze many, czyli zrzucasz to na magię. Nie, nie, mój chłopcze. Yy, nie pożyczam sobie magii z tego świata. Jestem bowiem zbyt, znaczy potężna wystarczająco, żeby sobie sama zrobić magię. Ale ta kapliczka jest zrobiona jakby na tej bramie many, więc to może wyjaśnić, czemu ta kapliczka w twoim świecie była w stanie spełnić życzenia. A, czyli nie możesz użyć... Czemu nie, nie możesz użyć tej swojej magii, co by mnie odesłać? Bo to nie jest moja magia, która ci tu przyniosła. To magia kapliczki. Bo właściwie świat sam cię wciągnął w, te, w tą otchłań i w ogóle żal. Czy gadasz, utkłem tu na zawsze? Nie na zawsze, ale po prostu musisz e, jakby zmienić wolę tego świata. Wat. Znaczy, zajebiście, mówisz, że świat ma swoją własną wolę, nie? Jak mam niby znaleźć jakiś sposób, żeby ją zmienić? I po to właśnie masz mnie, gnoju. Ja jestem strażniczką tej kapliczki, więc oczywiście, oczywiste jest to, że znam jego intencje. W tym przypadku ee, zadanie, które otrzymałeś, jest to takie trochę zjebane. Nie gadaj, nie gadaj mi, że mam, mam pozbierać te kwiatuchy i ożenić się z Machi? Chciałbyś. <laughs> Frajer. Dobra, kurwo. Słuchaj no. E, ten region ma swoje jakieś tam problemy i w ogóle żal. Duchy i ludzie żyli z, niby tam z, ze sobą, pomiędzy sobą dla długiego czasu, ale... Znaczy od, od długiego czasu, może tak. Ale nigdy tak nie było. Że jak? No to wiemy, że się nie lubią z tymi lisami, to o co jej chodzi? Czekaj, duchy mają swój świat? Tak, ale ta, ta rzeczywistość y, zaczęła odwalać jakieś, jakieś wiksy, spra sprawiając, że parę duchów są, jest uwięzionych. Niestety to się stało, zanim te bardziej potężne duchy miały szansę jakby odwrócić te zadane obrażenia. Aha, czyli świat, no czyli generalnie przejebane, z tego co to rozumiem. Dedy. Czy to znaczy, że Machiko i Maeko są... nie należą do tego świata? Ale jednak nigdy się nie skapły. Były takie podobne do, trochę do, do ludzi, jak kiedy się pierwszy raz pojawiły w tym świecie.
Powoli zaczynałem rozumieć powód, dla którego lisie duchy i ci cwele z wioski się tak nie lubili. Każdy byłby wnerwiony, jeśli byłby z innego świata i w ogóle, o którym nigdy, nigdy nie, nie słyszałeś i jesteś sobie teraz w innym i w ogóle żal. A czyli dlatego jest tyle ciśnienia pomiędzy nimi i ludźmi z wioski? Cykam się, że te lisie siostry są ofiarami nieporozumienia. No wiesz, Ma Machi i Maiko nie są jedynymi lisimi duchami, znaczy ogólnie jedynymi duchami, duchami w tym świecie. Są inne, które spowodowały, powodowały jakby taką dysharmonię w tym całym rozpierdzielu i w ogóle relacjach ludzko-duchowych, kurde. Pua, pua. Nie, za, czy się okaże, ta gra się dopiero zaczęła. Jeszcze ma sporo części. Ale że są jeszcze inne duchy. Nie, nie lisie duchy, ale po prostu duchy, które były wywalone do tego świata jak siostry. Ale były wywalone o wiele dalej stąd. Kiedy Machi i Maiko były blisko, od, żeby mogła się nim zająć, reszta nie miała tyle szczęścia. Ale że co, że coś się z nim stało? Znaczy tak jak z Maiko i Machi, cztery. Cztery inne duchy były wysłane tam w ten świat. Kiedy świat się ledwo tam gwałcił, chuj wie. Nie tak jak lisie, lisie siostry. One nie miały nikogo, kto by mógł jakby sprawować nad nimi opiekę, dbać o nich. I kurde, w rezultacie urosły na takie chujowe, dzikie i niewychowane. Serio. Ja się tam ducha nie znam. Więc mówisz, że duchy się tak rozbestwiły? Brzmiało jak recepta na problem. Tak. Yy, rosły jakby, jakby to powiedzieć, rosły, rosły po, tam, gdzie ludzkie społeczeństwo pracowało, yy, i ich zachowanie jakby zrobiło, że ludzie mylą ich z potworami. Teraz te dziewczyny i te gierki, te przypadkowe akty, kurde, normalnie w ogóle przemocy, jako rezultat tego ciśnienia pomiędzy nimi, pomiędzy duchami a tymi, no. Czyli Mach, Chico i Maeko są dyskryminowane przez te inne zjebane duchy? Można to powiedzieć. Czemu nie ich nie zatrzymałaś? Bo nie mogę opuścić tego lasu. Jestem strażnikiem tej kapliczki i nie mogę stąd odejść. A, czy ja, ja mam teraz jakoś naprawić te relacje? Nie wiem, coś takiego. Ale nie mogę nic zrobić, tylko myśleć, co, dlaczego, po co, co te duchy odpierdalały.
I co to, co ma w ogóle do rzeczy z tym moim powrotem do domu moim? Czyli gada, że jakby rozwiązanie tego problemu z tymi całymi duchami będzie moim biletem stąd możliwe. Nie byłabym zdziwiona, jeśli zabawa z tymi duchami by rozwiązała problem, ale kurde, pomiędzy właśnie duchami i ludźmi to byłoby trudne je tak wszystkie wyśledzić, ale możesz mieć na to niedługo okazję. Okazję? Wyczuwam jednego. Idzie przez las do wioski. Możesz przekonać Machi i Maiko, żeby ci pomogły chronić wioskę. Ci ludzie może będą wdzięczni za pomoc. To miało sens. Jeśli w sumie Ma Machiko i Maiko by pomogły chronić wioskę od potencjalnego zagrożenia, może wybaczyliby im ten incydent z majtami. Ale myślisz, że to zadziała? Tylko czas to powie. Na dziś lepiej idź do dziewczyn i popierdalaj do tej wioski szybko, zanim te duchy spowodują jeszcze większe szkody. Nie. Tak. To generalnie chujowa misja, no bo zakończyć konflikt. No kurde, no. Już lepiej żeby było zbieranie tych kwiatuch, kwiatuchów i że, że ożenienie się z tą, tą. A na coś takiego by poszedł, ale kurde... To, to będzie dość trudne. No skoro mam odegrać ważną rolę, to dostaliśmy takie zjebane zadanie. No, gadałem tam do siebie i w ogóle żal. Wybiegłem se na zewnątrz i próbowałem pomy wymyślić, jakbym przekonał Machiko i Maiko, żeby nam pomogły ocalić tą wioskę. Znaczy oczywiście to nie byłoby... Znaczy byłoby spoko być znanym jako bohater, le bardziej niż kurde jako jakiś dowcipniś, ale wątpiłem, że siostry miały jakieś takie uczucie, kurde, jakieś takie, nie wiem, żalu, może coś takiego do tych ludzi z wioski, bo one cały czas im ich atakowali ci ludzie z wioski, nie? Ciekawe, jak on to rozwiąże. Hmm. Myślę. Nie chuj. Dobra. Ale dowiedzieliśmy się ciekawych rzeczy. Wiem już, jaką mamy misję, żeby do domu wrócić. W sumie ważne odkrycie, ale jednak coś czuję, że to jeszcze trochę to zajmie. Także na dzisiaj chcę wam podziękować. To tyle.